Dziś chcę śpiewać dla Polaków, dla naszego narodu, że jesteśmy razem w wolnej ojczyźnie. Polska to najpiękniejszy kraj, pełen przyrody i parków. Jest w nim pełno parków narodowych i mamy piękne morze. Nasze państwo jest piękne. Mamy dużo miejsc kultury. Dziś dla Polaków śpiewam, bo jestem Polakiem. Wychowałem się w Polsce i żyję dla was. Żyję dla ojczyzny. Żyję dla narodu. Cieszę się, że Polska jest wolna, że w Polsce jest solidarność, że jesteśmy wolnym krajem i jesteśmy z Unią. Polsko, droga Polsko, dla mnie ty na pierwszym miejscu, dla mnie naród na pierwszym miejscu, bo w tej Polsce się wychowałem, bo w tym narodzie się wychowałem. Niech żyje Gdańsk, wolne polskie miasto. Niech żyje Gdańsk nad Bałtykiem, bo Gdańsk ma wiele zabytków, wiele dzieł sztuki, wiele szkół i uniwersytetów. My, Polacy, się uczymy, nawet w Gdańsku, i czujemy się bezpieczni i szczęśliwi w Gdańsku.
Piosenka dla narodu. Orzelek Peter. Pozdrawiam Was. Polak, Gdańszczanin.